Czy słyszałeś już o tym, że firmy będą przygotowywać raport niefinansowy? Związane jest to z nową dyrektywą Unii Europejskiej o nazwie CSRD, która wprowadza taki obowiązek dla dużych i średnich firm. No to pewnie pomyślałeś sobie, ale ja prowadzę małą firmę, mnie to przecież nie dotyczy. To duże i średnie firmy. Nic bardziej mylnego. W ramach łańcuchów wartości będziesz zobowiązany dostarczać informacje i dane do swoich kontrahentów, którzy będą taki raport przygotowywać. Łańcuch wartości? A co to takiego? W wielkim uproszczeniu polega to na tym, że firmy raportujące będą zbierać dane i informacje od swoich kooperantów, czyli firm, które dostarczają produkty lub usługi. Dla przykładu może być to firma logistyczna bądź każda inna usługa, która jest realizowana na rzecz tak zwanego dużego klienta. Zatem jeśli pracujesz z firmami, które będą przygotowywać taki raport, musisz być gotowy na to, aby przygotowywać im pewne dane i informacje. W niedługim czasie spora część rynku będzie musiała zatem przygotować informacje, dostarczyć je swoim kooperantom według kategoryzacji ESG, czyli kwestii środowiskowych, społecznych oraz tak zwanego ładu organizacyjnego według wytycznych standardu europejskiego ESRS. For Sustainability Development, FSD, jest usługą, która pozwoli Ci przygotować się do tych zmian. Pozwala określić stan, w jakim jest Twoja firma, zaplanować konieczne działania związane z dostosowaniem jej do wymagań raportowania, czy przygotować dane dla kontrahentów, a nawet gotowy raport niefinansowy dla Twojej firmy. W ramach współpracy pomożemy Ci przejść przez konkretne procesy budowania strategii, analizować konkretne obszary, przeprowadzić analizę interesariuszy, analizę istotności czy szkolenia dla Twojego zespołu ESG lub dla wszystkich pracowników firmy. Pomożemy policzyć ślad węglowy, przeprowadzić proces optymalizacji energetycznej czy zbudowania strategii gospodarki obiegu zamkniętego, w skrócie GOS. A tak po ludzku, jak masz pytanie lub wątpliwość, to zawsze możesz do nas zadzwonić lub napisać maila. Chętnie będziemy wspierać Twoją firmę w transformacji w kierunku zrównoważonego rozwoju.